Siemanko, siemanko, z tej strony Maksymilian Horror Games. Dzisiaj jest mój kolega Oliver.
Siema!
I teraz słuchajcie, my dzisiaj nagrywamy droppers, czyli dropery.
I dobra, ja powiem, na co polega. Za każdy udany poziom dostajesz blok, który będziesz musiał to tutaj postawić.
Czyli na przykład jeśli wygramy, to musimy dać ten blok tu i tak.
I wtedy może chyba coś się uaktywni.
Dobra.
Albo że po prostu będzie finish. Ale że jak jedna postać, jak jedna gracz, czyli ja na przykład wygram, albo Max, czyli czyli Maksymilian, to po prostu kładzie, ale czeka na innego gracza. Teraz, żeby nie było tak, że ktoś ten, no co ty zrobiłeś? No dobra, to czas start.
Teraz. <laughs> Nie, no czekaj, ale czekaj, zostawcie łapki w górę i suba na moim kanale i mojego kolegi. Zaczynamy start. I pierwszy dropper to jest tęczo. Ej, co jest grane? Ja się jeszcze nie przygotowałem, halo!
No, jaki ja... Tu ja... Aha, taki jeden...
To jest. Czyli nie tylko ty możesz, ale ja też muszę.
No dawaj.
No. A gdzie to, a to coś jest, żeby to ten uruchomić? Aha, to jest guzik. 3, 4! Ja mam wycelowane. Czy ja wpadnę? No to weź zaczekaj tam, no. Dobra, już wiemy.
Ej, czekaj, jest moment. Jeszcze raz, ja tam trafiłem, ale bloku nie dostałem.
Seriously?
Czemu ja bloku nie dostałem?
Czekaj, gdzie tu jest guzik? Czekaj, ja mam wycelowane i chyba trafię do wody. Czemu ja nie dostałem bloku?
No właśnie, ej, to poczekaj, może musi każda osoba przejść.
No właśnie, ty.
To ja muszę przejść to. Będzie, ale przecież tam jest skrzynka centralnie. Przecież to widać, że jest skrzynka.
Masz? O co teraz chodzi? Czekaj. Rainbow.
Kurde, przecież tutaj się uaktywnił już.
Ja, dobra.
To weź to już kusi coś.
Nie, bo jak skoczę, to i tak się nawet nie tepnę od ciebie. No i zobacz, teraz akurat mnie teraz zauważyli, widzicie?
To się samo uaktywnia od razu. Ale i tak kolejna osoba musi to i tak przejść.
No dobra, to jedziemy dalej. Druga mapa.
To weź to pokaż widzom, że się uaktywnił jeden, dobra.
O, aktywny się jeden klocek.
Dobra, gramy dalej.
Ja myślę, że...
Śnieżyk.
Gdzie? Co? Jak? Kiedy? No, puszczaj.
Nie!
O Jezus! A to jest łatwe.
Ten nie syk.
O kurna, o kurde. O nie, ja nie, cymbał ze mnie. A.
No już jest.
No dobra, to było fajne akurat.
O jest.
Ale czemu to jest aż taki ciemny? Brookhaven! Czekaj, gdzie tu jest guzik? Mam!
No, puszczaj.
A, czekaj, muszę tam przybliżyć się. Nie! Nie! I teraz tak
Dobra, mam już patent na to. Czemu ja?
Mam jeszcze otworzyć?
No.
Trz. Nie, kurde.
Czemu ja?
Bez ustaw checkpointa.
Się nie da właśnie.
Nie da się, a czekaj, w komentarzu.
A czekaj.
No weź sobie ustaw tutaj na świecie. Ten, poczekaj chwilę. Bo to się musi ten włączyć. O.
Dobra, dawaj.
O Jezus Maria, dopiero teraz mi się to uaktywniło.
Kurde!
Ja już zginąłem.
No, dobrze wiedzieć.
No nie. Co, ty żyjesz?
Bum!
Nie, teraz ja to jeszcze muszę przejść.
Bum!
Nie pomagasz. Stop. Dobra,
Dobra.
no to mnie trafię.
A go trafiłem.
No halo.
Ma urwać?
Aaa! Właśnie dlatego ja nie lubię chyba to grać, widzę. Dobra.
Ale patrz, trzeba zrobić tak, bo... Patrz, sobie zrobię. Ok.
O kurczę, czekajcie, niech mi się życie
O. No to będzie ci potrzebne. Ty kłamiesz, to nie jest potrzebne.
No!
Narysuję coś tutaj, a potem po drugie i tam daję kolorki i potem na drugiej stronie.
Chyba kupę zrobiłem. O! No!
Ja teraz już zniszczyłem.
No! O nie, źle zrobiłem. Mhm.
Dawaj, dawaj!
A, dziękuję.
Odziara, bum, bum.
Bum. Ale czekaj, spadajmy razem. Ciśnij!
A do góry.
Co? A jo, nie! Ja tu zginę. Kochałem was, kochani, ale czas na mnie już dziś. A, zbywaj świecie.
Był system.
No kurde, przestań się palić.
Najgorzej to trwa 8 minut!
Gdzie to jest guzik?
U góry.
Gdzie jest guzik, jeszcze pytam?
A na dole.
Co teraz? No nieważne.
Ej. Muszę czekać.
Nie, my teraz będziemy to czekać.
Jest. Ej, mi się skończyło i ci.
Ratunku! Jeszcze nie.
Łagada bum.
Poczekasz.
Na,
Weź mi ściągnij jakoś.
Nara.
No weź, ściągnij mnie jakoś. A właśnie, widzowie, mogę wam pokazać. Patrzcie, mamy cztery kolory jakoś, muszę wam to pokazać.
I zostały jeszcze 4.
No, mamy cztery, jak tam trochę widać.
No pa.
No stój!
Czekam, no musimy poczekać chwilę, nie?
Nie,
Powinien mleka to dać.
powinien dać ten, który nam zrobił tą mapę, powinien dać nam mleko. A on to nawet nie pomyślał. Jak facet jeden.
Albo czekaj, mam sztuczkę, pa.
Nie rób!
Ale mam sztuczkę.
Uj.
Będzie ci lepiej szło, pa.
No weź. Nie rób. Serio, serio, to jest elektryczność. Też się poradzi prądem.
Dobra.
Nie rób.
Ja patrzę, ile ci zostało jeszcze?
Nie wiem.
Jezu.
Nie wiem, ile mi zostało.
Mine. A toxic plant. Plant P.
O, patrzcie, widzicie?
P.
Cztery kolory mamy jeszcze, a zostało jeszcze 6 minut i 50 sekund. Czekaj, a może mi się jakoś uda ten guzik wcisnąć? Mama, ja chcę zejść już. Nie, bo muszę być bliżej tego.
A tam jak pójdziesz tak i ten? Aha.
Czekaj, mapka to się rozwali. Ten, który zrobił tą mapkę, mógł pomyśleć chociaż trochę.
Czekam. Jeszcze jeden.
Jaki ty jesteś wkurzony, Jezu, weź się śmiej albo coś, nie wiem. Albo macie pogadać, ja.
No zobaczcie. O, e.
Ale
No, mi zostało jeszcze 5 minut. Jezu. Nie ma. Ja nie wiem, jak ty mogłeś czekać tyle minut. Dobra, wiecie co?
Ej, tak szczerze, tak jak ty skoczyłeś, to mi się już wyłączyło.
Nie, albo ja chyba wezmę kreatyw, wezmę mleko, bo ja mam tego dosyć. No niestety widzowie, ale ja nie będę czekał 5 minut jeszcze.
Masz, weź sobie, weź sobie.
Ja weź sobie też przy okazji jakby co.
A nie, bo już nie będzie takich chyba rzeczy. Nie, było jeszcze jeden, bo
No właśnie, widzisz? To weź sobie dwie albo trzy nawet.
A nie, bo ja ci tylko włączyłam.
Ha! Czekaj, tepnę się do ciebie i wtedy możesz wyłączyć.
Ej, nie wiem, gdzie są mleka.
Mleka o tu. Nie, w drugiej, tu trzeciej, trzeciej, o. Na wypadek wziąłem dwa właśnie.
Kurde, nie to. Poczekajcie chwilę.
No, czekajcie chwilę, coś pamiętam.
Bo nie chcę, co kliknąłem.
Ja to wyłącz, zamknij, zapisz, zapisz.
Zamknij mordę, tak jak kliknąłem, zamknij mordę.
No, zamknij mordę. No i tyle.
No i się włączyło, bo się obraziło.
Zamknij mordę.
Nie pierwszy.
Nie, z mego serwera, pip.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Masz kreatywa.
Twoja stara, trzy, pięć i jego stara.
Jego stara. Jego.
Pięć, cztery, trzy, twoja stara.
Dzień dobry. Dobra, jedź, no puszczaj.
Jeden. Co to było?
Nie wiem jeszcze raz.
Menda.
Co?
Pierdolona.
Tak się nie mówi o mnie. Kliknąć? Kur! A to czekajcie, trafię. A to ej, to zmieniło pozycję, ej!
Co to było? Czemu ja tu? Czemu ja? Czemu ty nie? Na przykład.
Ej! Albo to zmienia pozycję, albo nie wiem co.
Illumination. No.
Prawie trafiłem, żebyśmy...
Illumination!
Robię tak, żebyśmy mogli to przejść. Jest blok.
I nie przechodzę za to, że nie poczekałeś.
Co jest?
No, no.
Gdzieś?
Co jest grane?
Gdzieś?
Jak mam to zrobić?
Nie, bo...
Nie, ja się teraz tepię tutaj.
Volcano Island.
Oliwier! Oliwier ma najgorzej.
Volcano Island. Volcano Island. Volcano! Wygram. No.
<laughs>
Volcano Island.
Czekaj, bo mnie chyba tam...
Volcano Island.
A czekaj. A tam jest woda, dobra, ja wiem, gdzie skoczyć.
Wygrałem życie. Przechodzę kolejny.
Ej!
Wygrałem życie. Przechodzę kolejne.
No. A tu jest woda, dobra.
Przechodzę kolejne. A teraz ja mam.
A co? Aha, bo tam jest checkpoint chyba.
Pamiętasz?
No gościu malinowy!
Przechodzę i nie.
O, mam. Nie, spadłem!
I am Tory.
Dobra, wiecie co, Oliwier to już sobie przechodzi beze mnie.
No bo ty jest nubem.
No ale poczekasz, mówiliśmy sobie czekaj na siebie. Ja widzę, jak my na siebie czekamy. No i zobacz, wiedziałem. Chyba będziemy się... Mam taki jeden filmik jakby.
No to już będziemy musieli chyba kończyć.
Nie, bo ja mam tylko to przejdę i wtedy kończymy. Do tego ostatniego miałem to gdzieś już.
Dobra, to w sumie.